Kiedy uczę języka polskiego obcokrajowców, zwykle rozmowy na temat czytanych tekstów zaczynamy od tłumaczenia niezrozumiałych słów. To słowa budują zdania, ze zdań budujemy całe teksty. Wydaje się zatem, że zrozumiałość tekstów zależy właśnie od rozumienia słów. Ze mną w studiu profesor Magdalena Zawisławska, dyrektor Instytutu Języka Polskiego, specjalistka od prostego języka, wykładowczyni na studiach podyplomowych Prosty język i efektywna komunikacja dla praktyków. Magdo, no właśnie, słowa, słowa, słowa. Które z nich najbardziej utrudniają komunikację? Z perspektywy z jednej strony specjalistów od prostego języka, ale z drugiej strony też z naszej perspektywy użytkowników, czytelników tych tekstów urzędowych.
Mhm. Tak, rzeczywiście, tak naprawdę to jest pierwsza warstwa, z którą się zderzamy, kiedy podchodzimy do jakiegokolwiek tekstu. I jeżeli nie przebrniemy przez tą pierwszą warstwę, no to nie ma oczywiście żadnej możliwości, żebyśmy cokolwiek zrobili z tym tekstem dalej, bo po prostu nie będziemy w stanie tego tekstu przetworzyć. Więc rzeczywiście leksyka jest niezwykle ważna. I w takich zasadach podstawowych dosyć ogólnie mówi się, dotyczących oczywiście prostego języka, żeby używać słów powszechnie zrozumiałych, żeby unikać trudnych sformułowań. I oczywiście to się wydaje bardzo intuicyjne i proste.
<laughs> No właśnie, ale tylko pozornie.
Tak, ale jest to bardzo, bardzo właśnie mylące. Po pierwsze, skąd my mamy wiedzieć, że jakiś wyraz jest powszechnie znany i czy nie jest przypadkiem trudny? No i rzeczywiście prowadzono rozmaite badania, też takiej perspektywy psycholingwistycznej, jakie wyrazy są odbierane przez nas jako właśnie trudne. I tutaj tak naprawdę decyduje o tym kilka elementów. Po pierwsze, to jest coś, co jest używane w rozmaitych narzędziach do pomiaru prostoty tekstu, na przykład w Jasnopisie czy w Logiosie, czyli po prostu długość wyrazu. To zostało oczywiście przeniesione żywcem z języka angielskiego, ale na gruncie polskim ten długi wyraz oznacza co innego niż w języku angielskim. W języku angielskim 3 sylaby to już jest długi wyraz, trzysylabowy, no ale
Tak, ale w związku z tym, że język polski jest językiem fleksyjnym, prawda, więc tu trzeba było tę miarę wydłużyć.
fleksyjnym. Oczywiście, no bo wystarczy, że sobie wezmę prosty wyraz kotek, ale wezmę sobie celownik komu, czemu się przyglądam kotkowi, już mamy strasznie długi trzysylabowy wyraz, właśnie przez to, że go końcówka fleksyjna wydłużyła. Więc oczywiście na naszym gruncie to wyraz będzie czterosylabowy i dłuższy. I faktycznie okazuje się, że dla nas jest bardzo dużym wysiłkiem operowanie na wyrazach dłuższych I jeżeli chodzi o pamięć znaczy krótkoterminową, długoterminową, po prostu bardzo od nas wymaga sporego wysiłku jako i nadawcy, i odbiorcy, żeby takie wyrazy przetwarzać, więc długość jest ważna.
Mhm. Tak, zwłaszcza jeżeli na przykład w tekście mamy dużo tych długich słów, prawda? To też jest ta frekwencja na to wpływa.
Właśnie. I tutaj na przykład mamy coś, co jest bardzo typowe dla języka oficjalnego, urzędowego, czyli ukochane gerundia, które również z racji swojej budowy będą dłuższe od czasowników.
Mhm. Mhm. Tak, gerundia, czyli te formy na a, nie, e, nie, prawda?
Tak,
Weryfikowanie na przykład, sprawdzanie chociażby, tak, jeżeli chcielibyśmy od tego krótszego.
tak, tak jest. I już widać różnicę, tak?
Tak.
Weryfikować, weryfikowanie, jak nam się niesamowicie ten wyraz wydłużył, więc już te właśnie rzeczowniki odczasownikowe, czyli gerundia, już z tego powodu nie są dobrym wyborem, bo są po prostu zawsze dłuższe od czasowników.
Tak. Mhm.
Druga kwestia, na którą zwrócono uwagę, badając właśnie przetwarzanie leksyki, to jest przynależność do części mowy. Okazuje się, że dla nas najprostsze są takie prototypowe, podstawowe rzeczowniki, czyli takie etykietki, które możemy nakleić na jakieś obiekty pozajęzykowe. Trawa, drzewo, kot, pies, krowa. Tak się dziecko też uczy języka, właśnie zaczyna się od tych etykietek. I to są rzeczywiście najprostsze do przetwarzania, najbardziej oczywiste. W drugiej kolejności są już nieco bardziej skomplikowane przymiotniki, które nazywają cechy, ale cecha nie istnieje w oderwaniu od obiektu, czyli musimy
Prawda, nie możemy jej dotknąć, tak, powąchać, znaczy powąchać możemy, tak, ale musimy ją skojarzyć.
I musimy ją z czymś musimy ją skojarzyć, czyli jakby powiedzmy żółty musi być coś żółte, tak?
Jasne. Mhm.
Żółty jak cytryna. Więc one już wymagają od nas większej, bardziej skomplikowanych operacji mentalnych niż takie właśnie podstawowe etykietki, jak rzeczowniki.
Mhm.
Najgorsze są czasowniki, najtrudniejsze są czasowniki, bo one tak naprawdę nazywają niezwykle czasami skomplikowane relacje, w których bierze udział wielu takich, no można powiedzieć, aktorów, między którymi coś tam się rozgrywa, czyli jak na przykład mamy rozmawiać, no to jest ktoś, drugi uczestnik konwersacji, jakiś temat, czyli oczywiście do tego mamy czas, miejsce i tak dalej, czyli wymaga to zapamiętania od użytkownika nie tylko samego wyrazu, ale też jego wymagań składniowych i semantycznych.
Mhm.
Dlatego czasowniki są najtrudniejsze. Ale jak właśnie na przykład weźmiemy sobie rzeczowniki, to okazuje się, że rzeczowniki, które są tworzone od przymiotników, czyli takie właśnie bardzo często zakończone na ość, tak?
Ość. Mhm.
Czyli coś, na co zwracamy też uwagę podczas uczenia się, co to jest prosty język i jak należy pisać teksty w prostym języku, żeby unikać tych ości wszystkich.
Mhm.
Czy jak mamy właśnie te rzeczowniki odczasownikowe, które no, nie dość, że są długie, to jeszcze nazywają coś bardzo abstrakcyjnego, czyli nazywają czynność, rzeczownik nie jest przystosowany prymarnie do nazywania czynności czy cechy, to nie jest jego typowa funkcja.
Tak.
Więc to już jest dodatkowe dla nas obciążenie, że my musimy przetworzyć rzeczownik, który tak naprawdę rzeczownikiem nie jest, znaczy jest opakowany, że tak powiem, w pudełko rzeczownikowe, ale semantycznie rzeczownikiem nie jest.
Tak.
Więc to jest bardzo duże obciążenie dla umysłu, czyli każdy Każdy rzeczownik nazywający czynność, akcję, cechę będzie trudny z definicji, po prostu będzie trudniejszy niż zwykły typowy rzeczownik.
Tak, bo jest taką formą z pogranicza dwóch światów, prawda?
Tak.
I tutaj, tak jak powiedziałaś, nasz mózg no, musi zawalczyć, gdzie go przypisać i jeszcze tak, co on oznacza, więc to jest ta dodatkowa trudność.
Tak.
To jest ciekawe to, o czym powiedziałaś, że czasowniki faktycznie tak mentalnie są trudniejsze do zrozumienia, ale jednak właśnie ze względu na to, że te ukryte czasowniki są jeszcze trudniejsze, to w prostym języku mówimy jednak używaj czasowników zamiast tych właśnie rzeczowników odczasownikowych, prawda?
Tak.
Bo to jest takie kombo, którego nasz umysł nie jest w stanie jakoś strawić, przetworzyć.
Tak. Mhm.
No właśnie i te rzeczowniki odczasownikowe i te formy abstrakcyjne, one są bardzo typowe z jednej strony dla języka prawnego, prawniczego, tak, z drugiej strony dla języka urzędowego, ale też w ogóle dla języków specjalistycznych, prawda? Więc to jest też taka blokada komunikacyjna, którą one tworzą.
Mhm.
Ale z drugiej strony w tych tekstach specjalistycznych mamy terminy, prawda, które, no właśnie, które też są trudne z innych powodów. Tak, co zrobić z terminami? Co to w ogóle za zjawisko, to słownictwo specjalistyczne i terminy?
Znaczy tutaj oczywiście przede wszystkim mamy do czynienia z wyrazami, które należą do jakichś odmian polszczyzny, no właśnie specjalistycznych.
Tak.
I tutaj jak gdyby no nie można walczyć z tym i jakby twierdzić, że da się to wyrugować. Były takie próby, był na przykład taki gramatyk Jacek Przybylski, który stworzył właśnie według niego dużo piękniejsze i prostsze terminy gramatyczne.
Mhm.
Nie da się z tego zrozumieć słowa po prostu, <laughs> więc to niestety nie jest dobry pomysł. Zwłaszcza że te terminy są bardzo często takimi zapożyczeniami międzynarodowymi, że to są po prostu takie rzeczy, które należą i występują w bardzo wielu językach, przynajmniej indoeuropejskich.
No właśnie, więc wbrew pozorom na przykład obcokrajowcom, prawda, którzy też, znaczy no do których też skierowany jest prosty język, to terminy mogą ułatwić zrozumienie, prawda, jeżeli to będą, no właśnie, bo to jest to słownictwo wspólne, tak, czy rdzenie przynajmniej są wspólne.
Mhm. Na pewno. Jeżeli tak jest jak najbardziej. Jak najbardziej.
Mhm.
Więc ja bym tutaj no, nie poszła w stronę właśnie zwalczania terminologii za wszelką cenę.
No właśnie.
Ja zresztą w ogóle uważam, że w prostym języku najważniejszy jest odbiorca, pytanie, do kogo mówimy i po co.
Tak.
Czyli to nie możemy robić wszystkich tekstów na jedno kopyto, tak samo, tylko po prostu uwzględniamy, do kogo tekst jest skierowany.
Oczywiście.
Ja nie będę pisała na przykład artykułu naukowego do czasopisma naukowego w języku bez terminów, bo to jest po prostu niewykonalne i nie ma najmniejszego sensu, bo mój odbiorca założony będzie językoznawcą, badaczem, który zrozumie ten tekst.
Tak, mało tego, gdybyśmy do niego pisali, właśnie gdybyśmy między sobą pisały bez terminów, to musiałybyśmy jeszcze więcej włożyć w to pracy, żeby zrozumieć te teksty.
Tak, byłoby to niezwykle skomplikowane, więc w komunikacji specjalistycznej terminologia na pewno jest ekonomiczna, bo po prostu nam ułatwia komunikację.
No właśnie. Tak. Mhm. Oczywiście.
Problem się zaczyna wtedy, kiedy przechodzimy na taki grunt już języka ogólnego, kiedy mówimy do odbiorcy, który nie jest specjalistą w naszej dziedzinie, wiemy, że nie jest specjalistą w naszej dziedzinie.
Mhm.
No więc to będzie dotyczyło w sytuacji, nie wiem, powiedzmy zawierania jakichś umów w banku, w ubezpieczeniach różnego typu, czy na przykład komunikacji lekarz-pacjent.
Mhm.
To jest bardzo ważna sprawa, bo rzeczywiście mówienie do pacjenta językiem typowo medycznym, no ani po pierwsze niczego nie wyjaśni pacjentowi, a raczej go bardziej przestraszy, no bo to będzie...
Tak, a to jest i tak trudna sytuacja dla niego, prawda?
A sytuacja jest dramatyczna.
No właśnie, no właśnie.
Po prostu jest dramatyczna.
Mhm.
Więc to jest oczywista sytuacja, że tam te terminy muszą być zastąpione jakimś językiem innym. Czy na przykład popularyzacja nauki, co teraz jest bardzo, że tak powiem, na topie, mówiąc po staropolsku.
Mhm. Zresztą trochę to też teraz robimy. <laughs> Popularyzujemy wiedzę o prostym języku.
Tak, oczywiście, więc kiedy wiem na przykład, że piszę jakiś tekst, na przykład, nie wiem, chociażby o gramatyce i wiem, że moim odbiorcą będzie osoba, która nie jest polonistą, nie jest filologiem, no to wiem, że muszę to napisać inaczej.
<laughs> Mhm.
Nie zawsze oczywiście da się terminów uniknąć, to jest po prostu czasami, jeżeli chcę na przykład komuś wytłumaczyć, nie wiem, co to jest derywat słowotwórczy, to oczywiście najlepiej jest to zrobić za pomocą jakiejś krótkiej definicji, że to jest wyraz, który pochodzi od jakiegoś innego wyrazu, zbudowany w ten sposób, że na przykład dodajemy do niego jakiś element nowy, który nazywamy formantem, na przykład.
Mhm. O właśnie, zastanawiałam się, jak z tego wybrniesz, bo to jest nasza wielka bolączka, prawda?
Tak,
Tak, czyli to krzyczenie, że sufiksy to coś innego niż końcówki, prawda? I jak ten formant, jak ten sufiks nazwać teraz, prawda? No właśnie.
więc ominęłam formant, ale końcówka absolutnie nie, bo tak.
Świetnie, tak. Mhm. Tak, tak. No właśnie.
I można, najlepiej, ja osobiście uważam, że najlepiej się sprawdzają przykłady.
Mhm. Właśnie. Mhm.
Przykłady, metafory są bardzo dobre również w takim języku, kiedy chcemy właśnie mówić do kogoś, kto nie jest specjalistą.
Mhm.
Ja do tej pory zapamiętam znakomity przykład właśnie też ze słowotwórstwa, gdzie ja nie wiedziałam, chociaż chodziłam na gramatykę, to był mój pierwszy rok już na studiach doktoranckich, poszłam na hospitację do profesor Waszakowej, specjalistki od słowotwórstwa i ja nie rozumiałam, co to jest kategoria i typ słowotwórczy.
Mhm.
Były to dla mnie abstrakty, mimo że przeszłam przecież kurs gramatyki, uczyłam się, więc co to jest?
Mhm. No tak. Mhm.
I pani profesor Waszakowa narysowała na tablicy taki tort i mówi tak, to jest kategoria słowotwórcza. W tym torcie na przykład nazwijmy sobie, że to jest tort nazwy miejsc.
I tutaj będzie przystanek, tutaj będzie jadłodajnia, tutaj będzie uczelnia.
Mhm.
I tam wszystkie derywaty wpadają właśnie do tego wielkiego tortu. A jak chcemy powiedzieć, co to jest typ słowotwórczy, to wyobraźmy sobie, że ten tort ma kawałki. I sobie weźmiemy na przykład kawałek tego tortu i to będą wszystkie nazwy miejsc zakończone na alnia.
Mhm.
I to uważam jest właśnie znakomity przykład tworzenia takiej właśnie narracji metaforycznej, opowieści, podania przykładów, ale tak, żeby wyrugować terminologię z języka, absolutnie się nie da, nie uciekniemy.
Jasne. Mhm. Mhm. No nie, prawda? I też trochę byłoby to znaczy trochę, byłoby to ze szkodą dla języka, prawda?
Mhm.
To znaczy, to jest też woda na młyn osób, które krzyczą, że upraszczacie język, a to nie chodzi o to, żeby język upraszczać, prawda?
Oczywiście.
My upraszczamy teksty, to jest inne działanie, prawda? Absolutnie nie pozbywamy się tego słownictwa. W tych tekstach urzędowych, bo no właśnie, bo a propos tego, co my upraszczamy, zwykle teksty urzędowe, prawda, różnego rodzaju regulaminy, umowy, o których wspomniałaś, tam pojawiają się jeszcze te urzędyzmy, kancelaryzmy, prawda, takie słowa, które z jednej strony są archaiczne, no bo znajdziemy je też w XIX wieku, nawet jeszcze, jeszcze wcześniej, i które się trzymają tak mocno, prawda, jako takie z jednej strony archetypy, z drugiej strony, prawda, coś, co przetrwało wieki, a my dalej mówimy, piszemy właściwie częściej niniejsza umowa, przedmiotowa sprawa, wzmiankowany.
Mhm. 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 Wzmiankowany.
No właśnie, co to za typ leksyki?
To jest coś, co dotyczy, ja bym powiedziała, dwóch stylów funkcjonalnych w polszczyźnie, języka urzędowego i niestety języka naukowego.
Mhm. Mhm. No właśnie.
To jest po prostu spadek po zaborze pruskim.
Tak.
Po tym, jak pisano po prostu w czasach zaborów, przede wszystkim właśnie w zaborze pruskim, w zaborze austriackim.
Mhm.
I to niestety zostało i w dodatku nabrało takiego właśnie takiej otoczki mitologicznej, takiego właśnie języka lepszego. I to się bardzo mocno trzyma.
No właśnie. Mhm.
Ja byłam w sporym szoku, jak właśnie prowadziłam całkiem niedawno kurs dla pracowników badawczo-dydaktycznych na Uniwersytecie Warszawskim z prostego języka.
Mhm.
I tam jeden z uczestników rzucił w pewnym momencie taką tezę, że są jakby lepsze i gorsze słowa i że na przykład posiadać to jest takie lepsze mieć.
Aha.
Co oczywiście jest nieprawdą, ponieważ posiadać i mieć to są czasowniki, które różnią się między sobą i są używane tak naprawdę w różnych kontekstach, ale panuje takie przekonanie, co zresztą prowadzi do błędów językowych.
Mhm.
Na przykład słuchamy sobie, nie wiem, w telewizji, że ktoś posiadał obrażenia na głowie.
No właśnie.
Posiadał obrażenia, tak.
<laughs>
Ale jest to przekonanie, że są słowa lepsze i gorsze.
Mhm.
I właśnie ten język urzędowy nabrał takiego takiego właśnie, takiej otoczki bycia takim lepszym, właśnie przez to, że jest taki skomplikowany, że jest taki właśnie długie są tam te frazy, że jest to zamiłowanie do takich konstrukcji właśnie wielowyrazowych, takich analitycznych, tam zamiast móc to, nie wiem, mieć możliwość, uiścić należność.
Mhm. Mieć możliwość. Mhm.
Takie właśnie przekonanie, że to jest jakiś język lepszy, bo jest właśnie trudny, bo jest długi, bo są takie słowa, których normalnie nie używamy, więc one są lepsze.
Tak, prawda, są lepsze, bo są też właśnie archaiczne, nacechowane. Znajdziemy je w dawnej literaturze, w Piśmie Świętym, prawda, bo takie albowiem gdzieś tam wrzucimy i od razu jesteśmy w innym, lepszym świecie.
Tak, <laughs> tak jest. I to funkcjonuje cały czas bardzo mocno w takim przekonaniu osób z dobrym wykształceniem, bo akurat nie byli na tym kursie, to nie byli filolodzy, ale to były osoby, które no normalnie funkcjonują przecież z doktoratami, z habilitacjami i jest to przekonanie, że właśnie na przykład to posiadać to jest takie lepsze mieć.
Mhm. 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 Tak, to jest właśnie też ciekawe, no bo jak my podchodzimy do języka, prawda, że są słowa lepsze i gorsze, prawda, że to jest taka ocena tego słownictwa.
Tak.
No bo tak naprawdę takie słowo jak posiadać, my i tak je zrozumiemy, prawda, czyli to nie jest ta blokada komunikacyjna jak w wypadku wyrazów specjalistycznych, terminologii, ale one budują dystans, prawda?
Mhm. Mhm. Tak.
Właśnie ja jestem lepszy, bo używam posiadać i ja patrzę na ciebie z góry, bo ja mówię iż, prawda, i mówię albowiem i coraz wyżej.
Mhm.
<laughs> Jednakowoż, prawda, o te ży, prawda, te partykuły, gdyż, prawda, od razu brzmi lepiej, jak sobie tak, jak tego użyjemy.
Jednakowoż! Tak.
Więc widzimy też, że to słownictwo właśnie z jednej strony może utrudniać komunikację, a z drugiej strony budować no właśnie kolejne mury, tak, i takie różnice między nadawcą i odbiorcą.
Mhm.
A to, o czym powiedziałaś, w tym akcie komunikacji, no, ważny jest bardzo ten odbiorca, tak?
Mhm.
Chodzi też o to, żeby on się nie czuł źle w tej sytuacji komunikacyjnej.
Mhm.
Mamy też takie słowa, które wydaje się, że leżą na drugiej szali, tak? No bo z jednej strony właśnie te urzędyzmy to archaizmy, wyrazy stare, a z drugiej strony mamy słowa modne.
Mhm. Mhm.
Bardzo często to są słowa nowe, które weszły do języka niedawno albo weszły do języka w innym znaczeniu.
Mhm.
I znowu mogłoby się wydawać, że jak modne, to powszechne, zatem zrozumiałe.
Mhm. Mhm.
Dlaczego więc mówimy ludziom, żeby jednak tych słów modnych nie używali aż tak często, nie nadużywali? Co jest złego w modzie językowej?
Mhm. To znaczy tak, ja w ogóle jeżeli chodzi o słowa modne, to ja bym właśnie podchodziła do tego trochę ostrożniej niż na przykład to jest w różnego typu poradnikach językowych, bo ja zawsze jako tutaj taki no, gramatyk lubię mieć jasno i wyraźnie powiedziane, w którym momencie słowo staje się modne, czyli ile razy trzeba słowa użyć, kiedy staje się modne.
Mhm. Mhm. Jasne. O właśnie.
Ale na pewno Trzeba uważać bardzo z nadużywaniem słów, które w pewnym momencie stają się przezroczyste. To znaczy jest tak rozmyte ich znaczenie, że w zasadzie przestaje być wiadomo, co one w zasadzie, co one oznaczają.
Mhm. Jasne.
I tu mogę podać dwa przykłady. Pierwszy przykład to jest masakra. Czyli w ogóle wyraz, który no w swoim podstawowym znaczeniu jest no bardzo ponury.
Tak.
I on nagle zaczął funkcjonować najpierw jako no, oznaczenie jakiegoś wydarzenia nieprzyjemnego dla kogoś, nie wiem, pękła rura u mnie w mieszkaniu, po prostu totalna masakra.
Mhm.
Ale co ciekawe, teraz zaczyna oznaczać wydarzenia pozytywne, że masakra masakrycznie nagle zaczyna oznaczać coś pozytywnego.
Mhm.
I w tym momencie to słowo już przestaje mieć jakiekolwiek znaczenie. Ani nie jest wartościowane negatywnie, ani pozytywnie, bo można go użyć i tak, i tak. I ja nie wiem, czy w zasadzie jak ludzie mówią masakra, masakrycznie, co oni mają na myśli?
Zgadza się. Tak, czy trzeba im współczuć, czy się z nimi cieszyć?
Czy się z nimi cieszyć? Drugi taki wyraz, który no, jest ewidentnie nadużywany, bo to rzeczywiście ja nawet z ciekawości kiedyś go wrzuciłam do wyszukiwarki zobaczyć, co mi wyskoczy.
Mhm.
Kultowy.
A, tak.
Wyskoczył mi kultowy majonez, kultowy wafelek, kultowy autobus, kultowy samochód. Po prostu tyle było tych kultowych rzeczy, że znów ciężko by mi było opisać znaczenie tego słowa.
Tak. Mhm.
Jak w zasadzie zdefiniować, co to właściwie jest? Nie wiem do tej pory, który ten z dwóch znanych majonezów polskich był kultowy, to więc nie powiem.
Mhm. Nie, nie wchodźmy w to, bo nie, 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 nie.
Nie wchodźmy w to, bo to jest bardzo niebezpieczne.
Narazimy się, komuś się zawsze narazimy.
Na pewno. Ale właśnie się zastanawiam, jak na przykład w definicji słownikowej ująć te wszystkie opcje, co może być kultowe.
Tak.
Więc takie słowa można by opisać jako takie chwasty językowe.
Mhm.
To nie jest błąd leksykalny, bo istnieją takie słowa, one nie są używane w takim sensie, że na przykład używamy przez pomyłkę innego słowa niż chcieliśmy użyć.
Rzeczywiście. Mhm. Tak. No tak. Mhm.
Natomiast przez to, że są nadużywane, rozmywa się ich znaczenie, giną inne słowa, które byłyby lepsze w danym kontekście, bo byłyby precyzyjniejsze, wiadomo by było, o co chodzi.
Tak, tak.
Więc takie właśnie zarasta ten język takimi chwastami i z tego względu właśnie wydaje mi się, że tych słów nie należy używać albo nie należy nadużywać przynajmniej, bo po prostu one już przestają znaczyć, są wytarte, po prostu wytarte.
Mhm. Jasne, jasne. Czy twoim zdaniem język administracji akademickiej też ma te chwasty, <laughs> też ma te bolączki?
O, na pewno.
<laughs> O, na pewno, bo to jest właśnie też taka dyskusja na temat tego, czy trzeba i czy w ogóle warto upraszczać język na uczelniach. Ja bardzo często słyszę takie głosy, że no jak to, jak już przyjmujecie tych studentów, to przecież to ma być creme de la creme, oni muszą rozumieć.
<laughs>
I ja wtedy się czuję taka malutka, bo ja czasami sama nie rozumiem tych tekstów urzędowych. Jaka jest twoja perspektywa?
Zdecydowanie trzeba, to znaczy ja dostaję, szczerze mówiąc, szczękościsku, jak czytam o zajęciach dedykowanych.
O, właśnie.
<laughs> To jest po prostu najlepszy przykład chyba.
<laughs>
Bezwzględnie, no przecież mamy całą masę różnego typu regulaminów, Bardzo różnie napisanych. Ja często się do tych regulaminów musiałam odwoływać z racji funkcji, sprawdzałam, co jest napisane i muszę powiedzieć, że w wielu wypadkach nie wiedziałam, co tam jest napisane. Znaczy nie wiedziałam, jak to interpretować.
No właśnie. Jak to interpretować? Tak.
No bo niestety tych regulaminów no nie piszą przecież, albo przynajmniej no nie sprawdzają językoznawcy, nie sprawdzają, nie robią korekty, nie robią redakcji.
Tak.
No i to są takie po prostu teksty urzędowe, teksty prawne, z takimi samymi bolączkami jak każdy dowolny inny tekst urzędowy czy tekst prawny.
Mhm.
A w tym wypadku jest to o tyle ważne, że to jest po pierwsze skierowane i do pracowników naukowych, i do studentów. No i byłoby miło, żeby jednak każdy z tych odbiorców był w stanie zrozumieć, co się do niego mówi, na przykład, nie wiem, w statucie Uniwersytetu Warszawskiego i nie zastanawiał się, co ma zrobić, czy rzeczywiście ten paragraf dotyczy tego, o czym on myśli, czy może jednak czegoś zupełnie innego.
Tak, ja miałam taki koronny przykład wniosku stypendialnego, którego studentka nie potrafiła wypełnić, ponieważ nie wiedziała, czy może odhaczyć dwa zdania, tak, które trzeba było odhaczyć.
Mhm. Mhm.
I przyznam, że kiedy zaczęłam się nad tym zastanawiać, to stwierdziłam, że to nie jest brak jej kompetencji, <laughs> tak? Wprost przeciwnie, to zdanie było tak napisane, że rzeczywiście trudno było to zrozumieć i to też nie wynikało ze złej woli osób, które przygotowywały ten wniosek, tylko to jest po prostu przejęte z ustawy, właśnie z aktów wyższego rzędu.
Mhm.
I to jest też bolączka, prawda, różnych urzędów, ale właśnie uniwersytetu też, uczelni, która no w pewnym sensie też jest instytucją, więc jest też urzędem, tak?
Tak. Tak.
Więc ten język tutaj jest bardzo porównywalny pod tym względem. Myślę, że tutaj warto postawić kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę, natomiast Państwa zapraszamy na kolejne odcinki dotyczące prostego języka. Dziękujemy.